Nowy rekord Steama, wielka imba na kwalifikacjach do Majora i dosyć ciekawa sytuacja z Deadlockiem. Zapraszam do oglądania, staw łapkę w górę, let's go! Na samym starcie należy sobie powiedzieć, że Steam jest najwyżej w całej swojej historii, gdyż wczoraj odnotował najwyższego pika na poziomie dwudziestu, trzydziestu siedmiu milionów dwustu sześćdziesięciu sześciu tysiącach się zatrzymał licznik. Tyle graczy w jednym momencie e, używało Steama, było po prostu gdzieś tam w grze i tak dalej, i tak dalej. Więc warto sobie powiedzieć o tym, że no jest to dosyć niezły wynik. Czy on mnie dziwi? Nie, no bo w jakiś sposób gdzieś tam zarówno gry, jak i ogólnie Steam przede wszystkim e, zyskują na, na jakiejś popularności, w związku z czym mnie to nie dziwi, fajnie, że kolejny rekord pobity. Kolejna sytuacja jest dosyć ciekawa, gdyż możemy zobaczyć, że na pewnym turnieju właśnie w Arabii Saudyjskiej, no nie pitolą się w tańcu. Nie pitolą się w tańcu, tak to wszystko wygląda, no billboardy, yy, wszystkie robią wrażenie, te wszystkie wyświetlacze i tak dalej, naprawdę mocno jest to zbu- rozbudowane. Esports World Cup oczywiście w Arabii Saudyjskiej, no wygląda, umówmy się, pierwszorzędnie, no po prostu pierwszorzędnie, więc aż się fajnie na to patrzy, że esport też idzie w tą stronę i naprawdę no już to wygląda jak takie imprezy gdzieś tam sportowe, czy takie, wiecie, jakieś koncerty, czy coś takiego, więc nic, tylko się cieszyć. Obecnie skrzynie w C S ie są dość drogie, a co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Deathcase. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Kolejna sprawa tyczy się Majora, a dokładniej to kwalifikacji do owego Majora, gdzie jak możemy wczoraj zobaczyć, C S Perfect World, czyli oficjalny, oficjalny profil na Twitterze C S A od Valve, opublikował coś takiego, że w dużym skrócie jest taka drużyna jak Parivision, która się niby dostała, ale jak się dostała, to sprawdzili i się okazało, że mają na swoim pokładzie pana Iwana, który już jest zbanowany przez Valve, w związku z czym nie mógł brać udziału. No i okej. Fajnie, że się skapnęli teraz, a nie jakoś za miesiąc czy za dwa, zawsze spoko, ale nie ogarniam, czemu tego typu sprawy nie są sprawdzane dużo, dużo wcześniej. Co należy sobie powiedzieć, to to, że Parivision wypierdziela i to w podskokach i na jego miejsce zostały, będzie taki mini turniej, jak to możemy zobaczyć, w którym rozegrają się mecze przeciwko to właśnie trzy drużyny, jakby dostały drugą szansę. Między innymi, co ciekawe, jest tutaj polskie Monte, więc będziemy kibicować jak skurczybyki, no bo umówmy się, no to jest duża, duża szansa. Również Koi oraz Bleed, jak to możemy zobaczyć, będzie miało swój potencjał, by się dostać na, do owego R M A. W związku z czym dosyć ciekawie się wydarzyło, przyznam szczerze, że takie sytuacje się jakoś turbo często nie dzieją, więc to do, dobrze, że sprawdzili, tak jak już powiedziałem. Także tak, no i możemy zobaczyć, że właśnie ta organizacja będzie Koi, Monte i Bleed, jak to możemy tutaj zobaczyć, które będą miały szansę jeszcze dostać się do owego R M A, tak jak to już mówiłem. Czy te daty są jakoś znane? Chyba nie, ale będą grali w Best of trzy, także, także tak. Kolejna sytuacja jest również ciekawa, gdyż taki duży streamer jak Shroud wypowiedział się na punkcie Deadlocka, którego miał przyjemność sobie zagrać. Szczerze, zazdroszczę. Co należy sobie powiedzieć, to powiedział, że ta gra zawojuje cały świat. Jest to pierwsza gra z gatunku MOBA, która jest naprawdę, naprawdę dobra. No i teraz umówmy się, to, że sobie taką Shroud mówi, no to fajnie, bo fajnie, ale z drugiej strony, no to z tego. A no to z tego, że Shroud jest, uwaga, w tym momencie dwudziestym trzecim największym streamerem na świecie. W związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że jest dosyć mocnym influencerem i dość dużo, wiadomo, ma wpływ na to, co ludzie myślą, co ludzie robią, w co grają i tak dalej, i tak dalej. Warto sobie powiedzieć o tym, że jeżeli tak duży streamer będzie jakoś ogrywał tą grę, będzie się w nią zagrywał, już nie wchodząc w szczegóły, co by było, gdyby jakoś tam uwielbiał tą grę, no to wtedy jest szansa na przyciągnięcie naprawdę sporej publiki. W związku z czym możemy zobaczyć, że Deadlock, jeszcze pomimo tego, że nie wyszedł, jest gigantyczny hype na niego, wypowiadają się takie persony właśnie o tej to grze, co jest dla nas, myślę, że bardzo, bardzo ciekawe i tylko pokazuje, że Valve najprawdopodobniej szykuje kolejnego bangerka. Jak dużego? No to tylko i wyłącznie pokaże czas, pokaże czas, jak to wszystko wyjdzie w praniu, bo póki co oczekiwania są duże i to też nie jest zbyt fajne dla tej gry, no bo umówmy się, kiedy wszyscy napierdzielają, że Deadlock będzie najlepszy na świecie, fenomenalny, że tu cytat, zawojuje cały świat, no to umówmy się, no oczekiwania są dosyć duże. I pytanie, czy to w jakiś sposób nie utrudni całej sytuacji, no i w wyniku, kiedy otrzymamy nawet spoko gierkę, to ludzie będą oczekiwali czegoś więcej. Może tak być. Co należy jeszcze na rzecz Deadlocka powiedzieć, to to, że na chwilę obecną on jest siedemnastą najpopularniejszą grą na Steamie, pod względem oczywiście graczy. Możemy zobaczyć, że sześćdziesiąt cztery tysiące zagrywało się w ten to właśnie tytuł. Kiedy to przypomnę, jest to tylko i wyłącznie póki co gra, którą się da zagrać po prostu przez zaproszenie, tak? Ta gra nawet nie jest w alfie, nawet nie ma jakichś publicznych testów czy czegoś takiego. Także umówmy się, no jest dosyć mocno. Jest dosyć mocno, hype jest na pewno przegigantyczny, tak jak już zacząłem mówić. No i umówmy się, no skoro gra, która jeszcze jest coming soon, jest aż tak wysoko, no to może być grubo, nie? Kolejna sprawa to bardziej ciekawostka, mianowicie na koncie Gabe'a możemy zobaczyć, tym oficjalnym koncie Gabe'a Newella, więc tutaj już umówmy się, jest powaga. Należy sobie zobaczyć, że jak się wejdzie w jego workshop, to jest taka fajna ciekawostka, że wrzucił coś takiego: Gaben Exploits, if you see this in workshop, congrats, czyli w dużym skrócie, jak to widzisz w workshopie, to gratulacje. No niestety, niestety, ku wielkiemu zdziwieniu wywala. No wywala. No chyba Gaben jakby to zobaczył, to chyba by się jakoś bardzo nie zdziwił. Ja się absolutnie nie dziwię, myślę, że taka ciekawostka na boku fajna. I proszę Państwa, gigantyczna, nie powiem, że drama, ale zawierucha związana z Niko. Z tego powodu, że na chwilę obecną jest on oczywiście graczem G dwa, w którym oczywiście trenuje T A S i e, Snax sobie ciśnie. I co należy powiedzieć, to to, że tak dużej imby z transferem jakiegoś to gracza nie widziałem od dłuższego czasu. Od wczoraj, a nawet i od przedwczoraj, wszelkie liki, wszelkie przesłanki na temat tego, że Niko w jakiś sposób zmienia organizację, że Niko się nie czuje dobrze w G dwa, że Niko będzie chciał cokolwiek zmieniać, są naprawdę na potężnym poziomie. Szczerze, nie pamiętam, żeby od dłuższego czasu jakiś yy, ruch jakiegoś zawodnika wywołał aż tak wielkie poruszenie. Chyba to było zrobienie sobie przerwy Simpla, to było wielkie, tak wielkie poruszenie jak coś takiego. Yy, I możemy zobaczyć, że najprawdopodobniej yy, Niko będzie przechodził do Falcons. Oczywiście to jeszcze jest faza, jak wiecie, plotek, lików i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym nie dam sobie za to ręki obciąć, ale faktycznie większość tych lików właśnie skłania się ku temu, że Niko zostanie podpisany przez właśnie Falcons. Kwota, która Falcons będzie musiał zapłacić G dwa, to jest od miliona do miliona przecinek dwóch dolarów. W związku z czym umówmy się, no są to potężne pieniądze, jedne z największe we, w e-sporcie, więc z jednej strony fajnie, że e-sport rozwija się w tym kierunku i aż takie kwoty tutaj się, są obracane i tak dalej. Z drugiej strony ciekawe, czy coś więcej będzie nam wiadomo o kulisach tego właśnie do transferu, jakie były koń-, do końca pobudki i tak dalej, i tak dalej. Na chwilę obecną, co należy sobie powiedzieć, to najprawdopodobniej NiKo rozegra Majora właśnie w Szanghaju i na chwilę obecną plotki są na tym poziomie, że jeżeli wy faktycznie przyszedł, to już na pewno po Majorze. Więc jeżeli chodzi o tego Majora, możecie być spokojni. Jeżeli w jakiś sposób y, uważacie, że takowy transfer mógłby się gdzieś tam ziścić, no to być może zakupienie takiej naklejki nie będzie najgorsze, bo NiKo Falcons jest duża szansa, że nie będzie błyszczał aż tak jak NiKo w G dwa, w związku z czym no jest jakaś szansa, że to będzie jego jakaś jedna z niektórych legendarnych naklejek. Tak czy siak, to już wiadomo jest, że jest większą spekulacją, aczkolwiek co należy sobie powiedzieć, to to, że faktycznie te plotki są naprawdę na gigantycznym poziomie, więc po pierwsze, wydaje mi się, że coś może być na rzeczy, bo gdyby to były jakieś tam małe plotki, wiecie, jakiś tam niszowy portal by coś rzucił, to miałbym to w dupie, ale umówmy się, piszą o tym największe portale, największe twitterowe konta w jakiś sposób o tym mówią, w związku z czym coś na rzeczy przynajmniej może być, umówmy się. Także należy sobie powiedzieć, e, no i tak to wygląda. Jestem ciekawy, jak to się szczerze potoczy. Co należy sobie jeszcze powiedzieć, to to, co się w ostatnim czasie dzieje na markecie, a tutaj, tak jak już mówiłem ostatnio, nie dzieje się wiele. Na chwilę obecną widziałem posta. O właśnie, mamy to, pięćdziesiąt tysięcy zasięgu. Każda kapsułka z Kopenhagi jest tańsza niżeli podczas minus siedemdziesięciopięcioprocentowej przeceny. E, I czy nowoczesne inwestowanie jest w jakiś sposób dead? E, no, tak jak też mówiłem wielokrotnie, takowe posty, czy takowe to właśnie pobudki wśród community będą się w jakiś sposób e, pojawiały po prostu prędzej czy później. W związku z czym mnie to nie dziwi, tylko pragnę zwrócić waszą uwagę, że jest duża szansa, że się taki jakiś mały FOMO, mały hype się na to ukształtuje, na to, żeby w jakiś sposób gadać o tym, że uuu, patrzcie jak te Kopenhagi mega nisko, patrzcie jak Paryż mega nisko i tak dalej, i tak dalej. E, I żeby potem nie było, że nie mówiłem. To już się zdarza wielokrotnie, w związku z czym pamiętajcie o tym, że ludzie na Steamie w większości nie są nieomylni, wręcz przeciwnie. W związku z czym to, że na chwilę obecną jest niżej, przypomnę, taka sytuacja miała miejsce przy okazji Antwerpu, który potem był w stanie kosztować nawet po pięć sześć złotych, także myślę, że nie najgorzej. Taka sytuacja również miała miejsce przy okazji R M U, który może jakoś cudownie nie wybronił, ale jednak gdzieś tam już wrócił na powiedzmy lepsze, gorsze tory. Takie sytuacje po prostu się zdarzały. W związku z czym owa sytuacja, która ma miejsce teraz, nie jest dla nas niczym nowym, nie, niczym zaskakującym. Przyznam szczerze, patrząc na te supply Kopenhagi, które tutaj widzimy na ekranach, wcale nie pokuszę się o stwierdzenie, że te supply są jakoś powalenie gigantyczne. Przy Paryżu widzieliśmy dużo większe, przy Antwerpie mam wrażenie, że też. W związku z czym nic niesamowitego. Ale jeżeli będzie nagonka, jeżeli ludzie będą gadali, to wiadomo jest, że dużo bardziej kliknie się dramat w Kopenhadze, dramat na kapsułkach z Kopenhagi. Kopenhaga to najgorsza inwestycja i tak dalej. To wiadomo, że kliknie dużo bardziej, niżeli najzwyczajniej w świecie to, że ej, spokojnie, takie rzeczy się już działy, najprawdopodobniej dzięki temu market się nie zawali na zawsze, bo jest duża szansa, że się wcale nie zawali, ale to już się nie kliknie, więc takich rzeczy się nie opłaca pisać. Opłaca się napisać, że to jest koniec inwestowania w naklejki.